Gdy widzę, ile tu Państwa jest, tylko jedne słowa cisną mi się na usta. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Moi drodzy, w czasach ubiegłych Rzeczypospolitej, gdy byliśmy w tarapatach, gdy wróg stał u naszych granic, kiedy byliśmy zagrożeni widmem wojny, my Polacy mobilizowaliśmy się w obronie naszej ojczyzny. I to wtedy nazywało się pospolitym ruszeniem. I właśnie teraz, w tym momencie, analogicznie do minionych czasów, nasza ojczyzna potrzebuje pomocy.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
To my wszyscy tutaj zgromadzeni jesteśmy tym pospolitym ruszeniem. I już za miesiąc zdecydujemy o naszej przyszłości. Zdecydujemy, czy Polska będzie biało-czerwona, czy Polska będzie tęczowa. Czy granica państwa islamskiego będzie na Odrze, czy będzie na Bugu. Czy będziemy mieć inżynierów z Afryki, czy inżynierów z Politechniki. I wreszcie, czy będziemy ludźmi wolnymi, czy ludźmi zniewolonymi.
Czas najwyższy to zmienić. My jako Konfederacja staramy się reprezentować wasz interes najlepiej, jak potrafimy i myślę, że to, że jesteście tutaj dzisiaj na spotkaniu, oznacza, że robimy to dobrze. I chcemy to robić jeszcze lepiej, tylko żeby to robić, potrzebujemy prezydenta. Potrzebujemy prezydenta, który będzie godnie nas reprezentował na arenie międzynarodowej, który będzie prowadził politykę międzynarodową opartą o nasz interes narodowy. W obronie Polaków w czasie pandemii, kiedy stawaliśmy w obronie Polaków w czasie napływu uchodźców z Ukrainy, gdzie mówiliśmy, że nasza pomoc taka bezinteresowna zostanie wykorzystana przez stronę ukraińską i Ukraina nie będzie nam wdzięczna za okazaną pomoc i nie myliliśmy się, niestety, mieliśmy rację. Dlatego mając to wszystko na uwadze, to jak bronimy interesu Polaków w polskim Sejmie, w samorządach, w Parlamencie Europejskim czy w innych instytucjach, pokazuje, że jesteśmy politykami wiarygodnymi. I to, że Sławomir Mentzen nie wziął udziału w tej patodebacie, tylko właśnie realizował umówiony plan. Umówił się wczoraj z wyborcami w 4 miejscowościach na Podkarpaciu i do tych wyborców pojechał, bo nie chciał wyborców zawieść. Umowa była jasna, że Sławek będzie tego i tego dnia w tym i w tym miejscu i pojawił się. Więc to oznacza, że jest politykiem słownym. I takich polityków potrzebujemy wreszcie w polskiej polityce, żeby nadeszła ta nowa jakość w polskiej polityce, żeby nadeszła pewna wymiana pokoleniowa. Tylko żeby to się stało, Musimy połamać ten duopol PiSu. Myślę, że wszyscy mamy już po prostu tego dosyć. Mamy dosyć tego, że nas napuszczają na siebie, mamy dosyć tego, że robią różnego rodzaju wrzutki medialne, żebyśmy my się zajęli duperelami, kłócili się o każdą pierdołę, a w międzyczasie oni będą prowadzić bardzo niebezpieczną politykę tylko po to, żeby uwłaszczyć się czy zbudować swój prywatny majątek i ewentualnie jeszcze zdobyć troszeczkę blichtru z Brukseli, bo niektórzy mają taki fetysz, że tam lubią być klepani przez eurokratów po plecach, że tak, Rafał, jesteś super, Donald, jesteś świetny. No my takich polityków w Polsce nie chcemy. I czas najwyższy pogonić ich w jasną cholerę. Dosyć już duopolu popisu, dosyć dzielenia nas, dosyć skłócania nas, czas na nową jakość w polskiej polityce i tą nową jakością będzie Sławomir Mentzen. Dlatego 18 maja, szanowni państwo, wybór jest prosty. Głosujemy na Sławomira? Dokładnie tak.
Tak bardzo chcemy zmienić ten system, w którym żyjemy już tyle lat i pod wieloma względami jest coraz gorzej. Zauważcie Państwo, czy znacie kogoś, kto jest zadowolony z naszego systemu ochrony zdrowia? Widzicie, nie znacie. A ja znam! Nasi politycy są z niego zadowoleni, bo go nie zmieniają już od tak wielu lat. Przecież ten system został zbudowany w 2003 roku i od tamtej pory się nie zmienił. Od tamtej pory nie było żadnych większych reform. Ponad 20 lat już teraz popisu i nie przyszło im do głowy zmienić ten system. A Polacy nie są z niego zadowoleni. Nie podoba nam się to, że trzeba czekać kilka lat w kolejce do lekarza specjalisty, że zamykają nam kolejne oddziały szpitalne. Polacy nie chcą tego systemu ochrony zdrowia, chcą czegoś lepszego. Ale politykom pasuje. Nie prowadzą żadnych zmian na tym, żeby ten system zmienić, bo im w tym systemie dobrze. On im pasuje. I to jest dla nich częste. Nie zajmują się ważnymi tematami, nie zajmują się rzeczami dla Polaków najważniejszymi. Ochrona zdrowia to jest bardzo ważny temat. Polacy ciągle o tym mówią, że chcą mieć lepszą ochronę zdrowia i nic, zero działań. Polacy mówią o inflacji, o rosnących cenach w sklepach, rosnących kosztach życia, rosnących rachunkach za energię czy za ogrzewanie, o bezpieczeństwie wewnętrznym czy zewnętrznym. To są ważne tematy, ale oni tam nic nie robią. Mają jakieś swoje jałowe spory, toczą jakieś, wymyślają jakieś tematy zastępcze, a nie zajmują się tym, co jest naprawdę ważne. Co najwyżej o tym mówią. Bo uśmiechać to się naprawdę ładnie potrafi, ale od tego uśmiechu armia nam się nie wzmocni. Odwrotnie działa Hołownia, ten z kolei płacze, ale mówi, że jak już skończy płakać, to wtedy weźmie i Putina w ziemię wdepcze. No tylko, że potem przychodzą żołnierze Wojska Polskiego i mówią, że butów nie mają do tego wdeptywania. Na boso to może być problem. Nie mają też mundurów, śpiworów, podstawowego sprzętu. Wojsko Polskie ma zapasów amunicji na kilka dni walk. Na kilka dni. A mimo tego przez ostatnie lata nie powstała w Polsce nowa fabryka amunicji. Amunicji artyleryjskiej produkujemy rocznie tyle, ile Ukraina zużywa w 3 dni obrony.
A to nasza roczna produkcja. I nic z tym nie robią. Nie mamy amunicji. To jest rezultat działania tych ludzi, którzy rządzą Polską tyle lat i mówili, że się zajmą naszym bezpieczeństwem. No nie zajęli się tym. Od ponad roku mówię w mediach, w Sejmie, na spotkaniach, że nie mamy amunicji, że to olbrzymi problem. Weźcie w końcu coś z tym zróbcie. I nic z tym nie robią. Ale mnie nie trzeba słuchać, nie trzeba mi najpierw nawet wierzyć, że tak jest. Ale z tydzień temu w Polsacie był generał Dariusz Łukowski na zaproszenie Bogdana Rymanowskiego. To jest generał Wojska Polskiego, a przy okazji szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, jedna z najlepiej poinformowanych osób w Polsce w zakresie naszej obronności. I generał dostał pytanie od Bogdana Rymanowskiego. A ile Polska by się broniła, gdyby nas Rosja napadła? I odpowiedział generał szczerze, tydzień albo dwa, z powodu marnego poziomu zapasów. Tydzień albo dwa. Do tego doprowadzili ludzie, którzy Polską rządzą tak długo, którzy mówią, że oni zadbają o nasze bezpieczeństwo. Ja nie chcę, żeby oni dalej zajmowali się naszym bezpieczeństwem, bo się do tego nie nadają, bo już pokazali, na co ich stać. Trzeba to inaczej do tego podejść. Niech jeden tam pójdzie sobie na siłownię, drugi dalej leży i pachnie. Niech zajmą się czymkolwiek innym, hodowlą jedwabników, ale nie naszym bezpieczeństwem, bo już udowodnili, że nie potrafią. I nie jest problemem brak pieniędzy. Polska wydaje na zbrojenia, na wojsko więcej niż Turcja i Izrael. A te państwa mają potężne armie, a my mamy amunicji na 5 dni, prowiantu na 3 i żołnierzy, którzy z prywatnych pieniędzy buty kupują, bo im wojsko nie jest w stanie finansować nawet butów. I ci ludzie do tego doprowadzili. I to jest ich wina i ich dlatego trzeba zmienić, bo oni tylko mówią, a nic nie robią. Tak jak z drugim hasłem Trzaskowskiego, że patriotyzm gospodarczy jest dla niego ważny, że on to rozumie, że trzeba być patriotą gospodarczym, że lepiej, gdyby Polacy kupowali od Polaków, to wszystkim nam będzie lepiej. Znowu mówi, a co robi? Jako prezydent Warszawy tramwaje ściąga z Korei, no bo po co polskie? Metro buduje firma turecka, no przecież nie polska. I nawet podrzewka, które sadzą przy ulicach. Urzędnicy warszawscy jeżdżą do Niemiec je wybierać. Nawet drzewka musimy mieć z Niemiec. A skąd energia elektryczna? No przecież nie z polskich elektrowni. To trzeba zamknąć, bo planeta płonie. Mamy kupować niemieckie wiatraki, ewentualnie importować energię prosto z Niemiec. A czy potrzebujemy lotniska? CPK w Polsce? No gdzie? Po co nam lotnisko? Pod Berlinem jest lotnisko. To po co nam w Polsce? I to jest patriotyzm gospodarczy? To jest może patriotyzm gospodarczy, ale niemiecki, a na pewno nie polski. A potrzebujemy prezydenta, który przede wszystkim będzie dbał o polskie interesy, a nie niemieckie. Tak najlepsze przypadki to są z Warszawy, bo to media najlepiej nagłaśniają. W Warszawie Trzaskowski kupił i postawił w błocie w parku toaletę za 650 tysięcy złotych. 650 tysięcy za toaletę. Człowiek dom by sobie za to zbudował, oni nie? Toaleta. Czemu ona tyle kosztuje? To jest jakaś pancerna toaleta? Jakiś kibloschron? Tam się można schować na wypadek bombardowania? O co chodzi, że takie koszty? A wiecie, jak władze Warszawy zareagowały na tą krytykę? Że się pół Polski z nich śmiało za tą toaletę. Wiecie, co zrobili? Drugą taką samą postawili. Też za 650 tysięcy złotych. Pokazali, gdzie mają zdanie Polaków.
Gdzie mają naszą krytykę? Gdzie mają nasze pieniądze? W tej toalecie je mają. Bardzo dobrze wszystkim to wtedy pokazali. Albo moja ulubiona inwestycja Trzaskowskiego to wielkie gipsowe, 3-metrowe, niebieskie jajo z placu Pięciu Rogów za 200 tysięcy złotych. Zastanówcie się Państwo, kto z Was, mając wolne 200 tysięcy złotych, kupiłby sobie gipsowe jajo? Nikt. Byście kupili nowy samochód, pojechali na wycieczkę dookoła świata, odłożyli na emeryturę. Wszyscy tyle zastosowań, oni kupili gipsowe jajo. Jak to wyglądało? Szedł urzędnik, miał sobie spacer po Warszawie, wchodzi na plac Pięciu Rogów, tak patrzy, rozgląda się, czegoś mi tu brakuje, no coś by się tu przydało. Mam, wymyśliłem, gipsowe jajo. Wziął i kupił za 200 tysięcy złotych. A czemu ono kosztuje 200 tysięcy złotych? Ja 2 tygodnie temu wyjeżdżałem z Opola. Miałem tam spotkanie, wyjeżdżam z Opola, droga wyjazdowa. Nagle patrzę po prawej stronie, oczom nie wierzę, stoi wielkie gipsowe, czerwone jajo. Dałem po hamulcach, zatrzymałem się, patrzę, co się dzieje, po co tam to jajo. Tam było Muzeum Wsi Opolskiej. Z muzeum wyszły takie sympatyczne panie, które tam pracowały, to się od razu pytam. Drogie panie, po ile te jajo tutaj? Bo w Warszawie takie same, tyle że niebieskie to 200 tysięcy. Mówię, jakie 200 tysięcy? To kilka tysięcy złotych kosztuje, właśnie drugie takie same kupujemy. Kilka tysięcy, a w Warszawie 200. I czemu ja tyle mówię o tym jaju? Bo to jest najlepszy symbol naszych wydatków publicznych, tego jak politycy wydają nasze pieniądze. Ze wszystkim jak z tym jajem. Kupują coś, co do niczego nie pasuje. Nikt tego nie oczekiwał, do nikomu niepotrzebne i przepłacone 20 razy. Właśnie wszędzie jest jak z tym jajem. Wydają nasze pieniądze na rzeczy, których my zupełnie do niczego nie potrzebujemy. Bo do czego my potrzebujemy to, żeby wysyłać na Ukrainę 800+ na ukraińskie dzieci uczące się w ukraińskich szkołach? Po co nam to? Po co ten socjal na Ukrainę z naszych pieniędzy? To my do pracy chodzimy, ciężko pracujemy, płacimy podatki po to, żeby prosto na Ukrainę to wszystko szło? Albo dlaczego Polak w Polsce, żeby pójść do lekarza, musi płacić składkę zdrowotną? Bo Ukrainiec nie musi. Za darmo, bo nawet nie muszą się ubezpieczać. Wyobrażacie sobie Państwo, że Polacy jeżdżą do Niemiec i mogą tam korzystać ze szpitali i nic za to nie płacić, nawet się tam nie ubezpieczać? Przecież pół Polski by jeździło się leczyć do Niemiec. A tak? Nie, Niemcy na to nie pozwalają, bo to poważne państwo. A my mamy rząd frajerów i właśnie na to pozwolił. Przyjeżdżają, leczą się za nasze. Tak jakbyśmy mieli za dużo pieniędzy na ochronę zdrowia. Jakby były za krótkie kolejki, lekarze się nudzili, to żeby z wprawy nie wyszli, to my organizujemy dodatkowych pacjentów, żeby mieli się czym zająć. Przecież to jest skandal. Z tym trzeba skończyć i ja z tym skończę, bo pieniądze polskich podatników powinny iść na potrzeby Polaków, a nie na potrzeby naszych sąsiadów. Niech u siebie płacą podatki, tam się leczą, a nie u nas za nasze. Elektrowni jądrowej. Mamy państwową agencję nadzorującą energetykę jądrową. Mamy urzędników, przepisy i biurokrację, spółkę państwową do budowy elektrowni jądrowej. No wszystko jest. Tylko elektrowni jądrowej nie ma. Nawet nie zaczęli jej budować, nawet łopaty w ziemię nie wbili. Od 20 lat to samo. Słyszę, że kiedyś będzie. Teraz może za 20 lat będzie. Żeby 40 lat budować jedną elektrownię, przecież to tyle nie trwa. To w biednym Bangladeszu Rok temu skończyli budowę elektrowni jądrowej i się w 10 lat uwinęli, a u nas 40. Zobaczcie, ile politycy z Bangladeszu są lepsi od naszych i do tego są jeszcze znacznie tańsi, dużo mniej zarabiają niż nasi. A ten Zielony Ład to trzeba jak najszybciej w całości odrzucić. To już nie ma żadnego sensu. Stany Zjednoczone pierwszego dnia odrzuciły Zielony Ład. Trump powiedział, koniec z Zielonym Ładem, stawiamy na węgiel, bo z węgla jest najtańsza energia elektryczna. Chiny, Indie, Afryka, wszyscy stawiają na węgiel, bo żeby mieć tanią energię, bo tania energia napędza gospodarkę, tylko my w Europie stawiamy na najdroższą energię. Im drożej, tym lepiej. Ta bzdura, ten Zielony Ład kosztuje tylko Polskę kilka bilionów złotych. To jest po 250 tysięcy złotych od osoby. No te remonty klimatyczne, samochody elektryczne, zamykanie elektrowni, hut, kopalni, niszczenie przemysłu rolnictwa. Po 250 tysięcy złotych. Pytali się nas, czy my chcemy w te pieniądze w to inwestować, czy może uważamy, że coś innego jest ważniejsze niż jakieś fobie ludzi, którym się wydaje, że planeta płonie. No nie zapytali. A co mamy dostać za te pieniądze? Co dostaniemy w zamian, jak się tak wyżyłujemy? Mamy dostać to, że rzekomo za 20 lat będzie jeden stopień chłodniej dzięki temu. No świetna inwestycja, jak ja się cieszę, że mogę to zrobić. Cieszę się, jakbym w Amber Gold inwestował. No przecież ja nie chcę inwestować 250 tysięcy złotych w to, żeby było mi chłodniej. Już za te pieniądze wolę sobie kupić to gipsowe jajo do ogrodu, a nie płacić za to, żeby było mi chłodniej. No ja nie chcę tego robić. Przez Zielony Ład rosną ceny prądu, ogrzewania, rosną koszty życia, rosną koszty produkcji, zwija się przemysł, niszczą też rolnictwo. Co chwilę wymyślają jakąś bzdurę, żeby rolnikom było trudniej, żeby było mniej żywności. Jak z tym ugorowaniem pola. Po co ugorować sobie pole? Przymusowe ugorowanie pól, żeby przypadkiem za dużo żywności nie było w Polsce produkowanej, żeby można było ściągać z Ameryki Południowej. Albo kolejna bzdura prosto z Unii. Obowiązkowe rejestrowanie kur. Po co rejestrować kury? Ile to jest pracy, wysiłku, biurokracji, ile niepotrzebnych kosztów. Tyle lat żyliśmy bez rejestrowania kur i komu to przeszkadzało? Czemu Unia boi się tych kur? Przecież w tym samym czasie, kiedy chce, żeby rejestrować kury, wpuszczają do Europy setki tysięcy nielegalnych migrantów i ich nie trzeba rejestrować. Przecież to migranci zwiększają przestępczość, a nie kury. Niech odwalą się od naszych kur i zajmą się swoimi migrantami. Niech tym się zajmą, bo to oni zwiększają przestępczość. Nie chcę tej przemocy. Nie chcę ludzi, którzy popełniają tyle przestępstw, więc nie chcę tu Algierczyków. I to nie jest żadna nienawiść. To jest zwyczajny, zdrowy rozsądek. Idea, żeby w Polsce dalej było bezpiecznie, bo Polacy to spokojny naród. Ale niestety nie mam przekonania, że nasz rząd to rozumie, że naszemu rządowi zależy na tym, żeby w Polsce było bezpiecznie. Bo jak parę lat temu zaczęły się te masowe ataki na naszą granicę z Białorusią, co Putin z Łukaszenką sprowadzali tysiące nielegalnych migrantów, żeby szturmowali naszą granicę, ta wojna hybrydowa na granicy z Białorusią, to wtedy Tusk mówił, Że ci migranci są dobrzy ludzie, że trzeba ich wpuścić wszystkich, bo to oni szukają tylko swojego miejsca na ziemi. Posłowie Platformy tam biegali na granicę, pizzę im zamawiali, jedzenie im nosili. Trzaskowski wtedy dofinansował kilkaset tysięcy złotych ten film. Paszkwil, Zielona Granica Agnieszki Holland, gdzie obrażano Straż Graniczną tylko dlatego, że bronili naszej granicy. No niestety, rządząca obecnie Polską Platforma Obywatelska wzięła udział w tej wojnie hybrydowej na granicy z Białorusią, tylko niestety po stronie Rosji, a nie po stronie Polski. A teraz robią to samo na granicy z Niemcami. Pilnują na naszej zachodniej granicy interesów niemieckich. Niemcy nam masowo podrzucają nielegalnych migrantów. Tylko w zeszłym roku niemiecka policja przywiozła nam 9 tysięcy nielegalnych migrantów. I Tusk nic z tym nie robi, nie przeszkadza mu. Tylko buduje za pół miliarda złotych 49 centrów integracji cudzoziemców. A Trzaskowski mówi, no, że musimy ich przyjmować, ale nie martwcie się ludzie, bo ci migranci to jest dla nas polisa ubezpieczeniowa. Czujecie się bezpieczni, bo nam Niemcy podrzucają nielegalnych migrantów? No jasne, że nie, nikt się normalny od tego nie czuje bezpiecznie, tylko Trzaskowski się czuje. Nie rozumieją, co się dzieje, ale na szczęście Polacy rozumieją. Polacy mają olbrzymie pokłady zdrowego rozsądku, Polacy wiedzą, co się dzieje. Tylko Polacy nigdy nie zgodzą się na masowe migracje z Azji czy z Afryki, nigdy na to nie pozwolimy. I wszystko, za co się biorą ci ludzie, to nie działa, to w rankingach lądujemy pod sam koniec, pomiędzy jakimiś dzikimi krajami. No energetyka jądrowa 20 lat za Bangladeszem. Energia w Polsce najdroższa w całej Europie. Odsetki od kredytów hipotecznych w Polsce znowu najwyższe w całej Europie. Nikt nie płaci bankom tyle, co Polacy. Ochrona zdrowia, Polska 60. miejsce, za Azerbejdżanem i za Libanem. Ranking systemów podatkowych, Polska 63. miejsce na 64 badane państwa, za Nigerią, Pakistanem, Indonezją oraz Kenią. Lądujemy w takich miejscach w rankingach. A pod kątem sztucznej inteligencji Amerykanie nas umieścili między Mongolią i Burkina Faso. I ja im się nie dziwię, bo nie oceniali naszych naukowców, nie oceniali naszych programistów, tylko naszych polityków. Spojrzeli na Tuska, no i wyszła im Mongolia. Naprawdę im się nie dziwię. Kto u nas jest ministrem rozwoju i technologii? Się powinien zajmować takimi tematami, sztuczną inteligencją, rozwojem, technologiami, rozmawiać z tymi amerykańskimi koncernami. W teorii powinien, tylko tym kimś jest Krzysztof Paszyk. A wiecie Państwo, co potrafi Krzysztof Paszyk? Brawo, nic nie potrafi. Sleń nierób, polityk zawodowy. Całe życie był w polityce. Miał tylko jedną pracę poza polityką i tak z zadania politycznego. Raz był zastępcą dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Pile. To co on jest w stanie powiedzieć Amerykanom, jak przyjadą? Że jak będą kiedyś przez Piłę jechać, to niech uważają. Tam jest ciężkie skrzyżowanie, policja często stoi, mandat można dostać.
Bo na tym się zna, ale nie na rozwoju, nie na technologii. A tym się właśnie powinien zajmować. I to jest przyczyna, dla której w naszym państwie nic nie działa. Bo wszędzie jest jak w tym ministerstwie, że na samej górze stawiają człowieka, który nic nie potrafi. To jest z właściwej partii. Tak nic nie potrafi, to nic nie robi. Zatrudnia tylko swoich kolesi z partii, którzy no niespodzianka też nic nie potrafią. Tylko swoich kolesi zatrudniają. Tak w każdym ministerstwie, od samej góry do samego dołu, na wszystkich stanowiskach decyzyjnych. Są ludzie, którzy nic nie potrafią. To jak tu ma coś dobrze działać? Jak ma coś być zrobione dobrze? Jak za wszystko odpowiadają ludzie, którzy nic nie potrafią? A prawdziwi eksperci, specjaliści, ludzie z wiedzą, kompetencją, doświadczeniem nie są w stanie tam awansować, nie są w stanie się przebić przez ten partyjny beton. I to jest, proszę Państwa, nasze zadanie. To my musimy skruszyć ten partyjny beton. Jak my tego nie zrobimy, to nikt inny tego za nas nie zrobi i nic się nie zmieni. A najwyższy czas, żeby w końcu w Polsce coś się zmieniło. Najwyższy czas. I my to musimy zmienić, bo jak tego nie zmienimy, to dalej będziemy żyli w tym bagnie, w tym dziadowskim państwie robionym z kartonu łączonego na trytytki i nic się nie zmieni. A najwyższy czas, żeby to się zmieniło i zobaczycie, że my to zmienimy. Bo Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na lepsze państwo niż jest w Bangladeszu, Mongolii, Burkina Faso, Pakistanie, Nigerii, Indonezji. Polacy zasługują na innych polityków. Polacy zasługują na to, żeby wreszcie coś się zmieniło. Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Jak zostanę prezydentem, nie podpiszę żadnej ustawy, która podnosi albo komplikuje podatki. Żadnej. Żadnego podatku więcej, nic im nie dam. I doprowadzę do tego, że emerytury będą zwolnione z podatku dochodowego, bo to jest skandal i złodziejstwo. Człowiek całe życie ciężko pracuje, płaci te składki, odkłada swoje pieniądze i kiedy chce swoje pieniądze z powrotem, przychodzi państwo, mówi nie, najpierw podatek od dawno temu zarobionych i odłożonych pieniędzy. To jest skandal i z tym skandalem skończę. I tu mam prośbę do państwa, bo widzę sporo młodych twarzy, a często słyszę pytanie: panie Sławku, jak można pomóc w tej kampanii? To teraz jest moment, że możecie mi pomóc. Zadzwońcie do swoich dziadków, zadzwońcie do swoich babć i im o tym powiedzcie. Przekonajcie ich do głosowania, że będą mieli te wyższe emerytury, że zniosę im ten podatek. W telewizji się tego nie dowiedzą. Tam same bzdury mówią mi na mój temat. Ja nie mam kontaktu z waszymi dziadkami. To wy macie z nimi kontakt. Zadzwońcie do nich, porozmawiajcie z nimi. Niech to będzie wasz wkład w tę kampanię. Z góry bardzo wam za to dziękuję. Polacy zasługują na tanią energię. Doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu. Spadną rachunki za prąd, za ogrzewanie. Spadną koszty produkcji. Uratujemy nasz przemysł, nasze rolnictwo. Polacy zasługują na bezpieczeństwo. Uszczelnię granice, nie pozwolę na masowe migracje. Jeżeli jeszcze raz przyjedzie tu jakiś niemiecki radiowóz, to im go zarekwirujemy, policjantów aresztujemy, a migrantów odeślemy. Bo to ich migranci, ich problem, a nie nasz. I nie pozwolę na wysłanie Wojska Polskiego na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie trafi na Ukrainę, żaden polski żołnierz nie zginie za Donbas albo Krym. Nie pozwolę na to.
Polacy zasługują na prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Zostanę prezydentem, oni wszyscy, Niemcy, Ukraińcy w Polsce, będą się dopasowywać do polskiej kultury, polskiego prawa, polskich interesów, polskiego języka, bo tu jest Polska, to my tu jesteśmy u siebie i to oni mają się dostosować do nas, a nie my do nich. Marzy mi się silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska. Chcę Polski silnej, poważnego państwa, które zajmuje się niewieloma obszarami naszego życia, ale robi wreszcie to dobrze, zajmuje się tym na poważnie. Chcę Polski dumnej, suwerennej, która sama podejmuje decyzje, a nie pyta się ciągle o zgodę Brukseli czy też Berlina. Chcę Polski dumnej z naszej pięknej historii, prowadzącej poważną polską politykę historyczną, asertywną politykę zagraniczną. Ale chciałem Polski dumnej, zamieszkałej przez dumnych i wolnych Polaków, przez ludzi, którzy sami decydują, jak chcą żyć, jak chcą wychować swoje dzieci, czego chcą je uczyć, na co chcą wydawać swoje ciężko zarobione pieniądze, bo to nasza sprawa i nikomu nic do tego. Każdy z nas ma tylko jedno życie i ma prawo je przeżyć po swojemu tak, jak sam chce, a nie jak chcieliby jacyś politycy. Chcę Polski bogatej, bogatej bogactwem Polaków, z niskimi, prostymi podatkami, przyjaznymi przepisami, z bezpieczeństwem energetycznym i żywnościowym, no i Polski bezpiecznej, ze szczelnymi granicami i bezpiecznymi ulicami. Taka Polska mi się marzy. Silna, dumna, bogata i bezpieczna. I mam wielką nadzieję i z każdym kolejnym tygodniem coraz większą wiarę, że taką Polskę właśnie zbudujemy i w takiej Polsce będziemy żyli z naszymi rodzinami. I mam też nadzieję, że Państwo również chcecie takiej Polski. Chcecie mieć niskie i proste podatki? Szczelne granice? Prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy? To głosujcie na mnie w tych wyborach 18 maja. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Bochnia, bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Wam.